W najbliższych godzinach do Polski wkroczą deszcze, które w niektórych regionach kraju połączą się z silnymi burzami, zwłaszcza w Polsce centralnej. Dzień dobry Państwu, Marta Peda, zapraszam na prognozę pogody. Dziś z rana jeszcze będzie pogodnie, jednak z biegiem dnia pochmurzy się na zachodzie. Po południu opady dotrą na Warmię, na Pomorze, na Kujawy oraz także do Wielkopolski i na Śląsk. Popada intensywnie i gwałtownie zagrzmi. Na wschodzie Polski będzie pogodnie i sucho, a w pasie od Pomorza przez Warmię po Kujawy i Wielkopolskę będzie najcieplej dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni. Lokalnie niewykluczone, że nawet dwadzieścia osiem. Najchłodniej zaś na krańcach zachodnich i wschodnich do dwudziestu trzech. Południowo-zachodni.